Dzień dobry, witam wszystkich Państwa. Jest z nami dzisiaj w ten czwartkowy wieczór fantastyczna kobieta, która pomaga na co dzień dzieciom, pani Bianca Beata Kotoro. Witam panią bardzo serdecznie.
Witam serdecznie pana i państwa. Bardzo mi miło gościć u państwa w domach.
Pani Bianko, przepraszam, że akurat po świętach, kiedy jeszcze jest ten czas, kiedy wszyscy siedzimy w domu, zabieramy pani chwilę, ale jest pani świetnym fachowcem, świetnym psychologiem i psychoseksuologiem. A mamy kilka pytań związanych z ochroną dzieci czy z ochroną naszych, naszych wnuków i chciałbym z panią porozmawiać na ten temat, gdyby skorzystać z pani wiedzy i z pani doświadczenia. Proszę mi powiedzieć, w tym okresie, który teraz, mam nadzieję, wszyscy przeżywamy głównie w domach, co się dzieje z pani doświadczenia, na co powinniśmy zwrócić uwagę?
No, gdzieś, gdzie absolutnie apeluję, to to, żebyśmy, tak jak zawsze było społeczeństwo uwrażliwiane, że jeżeli słyszymy jednak za ścianą, za drzwiami naszego domu, mieszkania hałasy, krzyki, nieodpowiednie komunikaty względem dzieci, afery, jak również to, że nagle ktoś się tam jednak zjawia pod tymi drzwiami, kto nie powinien, to absolutnie, żeby na to zwracać uwagę, żeby nie było tego naszego myślenia pod tytułem no to są cudze sprawy, my się do tego nie dołączamy. My naprawdę jesteśmy zobligowani, ponieważ dzieci, najsłabsze jednostki, potrzebują nas, dobrych dorosłych. I jeżeli ten fundament tego bezpieczeństwa nie jest zapewniony im w domach rodzinnych, gdzie tak powinno być, no to jesteśmy my jako społeczeństwo zobligowani do tego, więc absolutnie tutaj apeluję, że jeżeli słyszymy coś niepokojącego, dzwonić na policję, na straż miejską. E, Pomimo tego, że mamy pandemię, pomimo tego, że nie wychodzimy z domów, e, to są służby, które absolutnie działają i funkcjonują. Są nadal psychiatrzy, psychologowie, którzy na różne interwencje jeżdżą. No ale tutaj bez wsparcia takiego nas, obywateli, wszystkich, że jakby widzimy ten problem, no to będzie trudno cokolwiek działać i robić. W szczególności, że teraz jesteśmy tym bardziej zamknięci w tych czterech ścianach. I tak jak jeszcze wcześniej, to te dzieci mają kontakt ze szkołą, z przedszkolem, gdzieś jeszcze inne osoby, no tak teraz od tego zostaliśmy wszyscy odcięci. Jest to trudny czas, tak, ale trudny nie znaczy, że mamy nie działać i że coś jest niemożliwego.
Tak.
Proszę pamiętać zawsze też o jednym coś, co powtarzam zawsze, że czasem jest wybór pomiędzy trudnym i trudniejszym. Nie zawsze są idealne wybory, a w szczególności teraz. I musimy z tego, co mamy, brać, czerpać to, co możemy, ale nadal właśnie być czujni względem w szczególności dzieci, e, przemocy wobec nich, emocjonalnej, fizycznej, seksualnej, e, tego, co się dookoła dzieje. Ponieważ my dookoła wiemy, my bardzo często się po prostu bardzo boimy i boimy się o tym mówić i zgłaszać.
Czy z Pani doświadczenia ten okres, który przeżywamy teraz, no już praktycznie jesteśmy miesiąc w domach, niektórzy nawet pięć tygodni, czy ten okres jest trudniejszy właśnie z punktu widzenia psychoseksuologii dla dzieci niż okres, kiedy one chodzą do szkoły, normalnie funkcjonują w społeczeństwie? Czy to teraz się będzie nasilało dopiero?
Ja myślę sobie, że oczywiście, ponieważ my wtedy, jeżeli dzieci funkcjonują poza tymi miejscami, które mogą być po prostu dla nich nieprzyjazne czy niebezpieczne, jakkolwiek by to nie brzmiało, no bo dom rodzinny nam się jednak kojarzy z oazą bezpieczeństwa.
Tak.
Nie zawsze niestety tak jest i widzimy to na nieubłaganych statystykach, no to dzięki temu, że były szkoły, przedszkola, czyli kontakt z innymi, możliwość też bardzo często przy takich domach na przykład przemocowych, fizycznych, gdzie były wyzwiska, alkohol, narkotyki. Dzieci na przykład były uczone tego, że mogą pobiec do sąsiadki, do niej zapukać, że mogą schować się za przysłowiową u niej szafą i że będzie jakaś interwencja, tak? A teraz są jak gdyby uczone tego, że jak się coś dzieje, to nie wolno im wychodzić z domu, bo taki jest nakaz i przykaz. Więc jest to bardzo trudne i w kwestiach właśnie, no niestety, takiej przemocy względem dzieci, gdzie one ją bezpośrednio już odczuwają, tak, mamy przez ostatni miesiąc wzrost.
W poprzednim tygodniu, jeszcze przed świętami, pan dyrektor, były dyrektor P A R P, pan Krzysztof Brzuska, ujawnił statystyki czeskie, że mniej więcej o trzydzieści procent w marcu wzrosło spożycie alkoholu. Polskich danych nie ma oczywiście, no, z przyczyn wiadomych, G U S to robi tam z, z prawie rocznym oddaleniem. Proszę mi powiedzieć, czy ten alkohol, gdyby się pojawiał teraz coraz częściej, czy on będzie miał jakikolwiek wpływ na, na, na zagrożenie naszych dzieci?
Ale rzeczywiście, że tak, dlatego że pod wpływem, to żadne odkrycie, doskonale wiemy przecież, że pod wpływem alkoholu no, zachowujemy się tak zwanie niepoczytalnie, tak, no, na, nasze zmysły, nasza psychika inaczej funkcjonuje.
Mhm.
E, I absolutnie trzeba, że oczywiście będzie garstka osób, na których alkohol działa w ten sposób, że jego przedawkowanie spowoduje, że grzecznie pójdą sobie spać, ale jest bardzo dużo też osób, gdzie on po prostu zadziała bardzo pobudzająco i agresywnie. A jeszcze ten moment, kiedy właśnie nagle tych procentów zacznie w organizmie brakować, no to jest jeszcze większe rozzłoszczenie. Nie daj Boże, żeby się okazało, że sklep obok, który funkcjonował, akurat nie ma odpowiedniego trunku w odpowiedniej cenie i na przykład nie można dalej spożywać. No, no więc to oczywiście są tragedie, z którymi polskie rodziny się borykają.
I musimy mieć na to jakby wgląd i dlatego właśnie jest ten taki apel obywatelski, że my naprawdę, żebyśmy poczuli taką współodpowiedzialność, nie tylko w tym, co się dzieje w tych naszych czterech ścianach, to oczywiście jest bardzo ważne dbanie o siebie wzajemnie w tych dobrych domach, ale żebyśmy też tą dobrocią podzielili się na tyle, na ile możemy na zewnątrz i nie udawali, że tego nie widzimy, że poprzez pandemię zniknęły problemy z przemocą emocjonalną, fizyczną, seksualną. Niestety nie, nie dość, że nie zniknęły, to one jeszcze bardziej właśnie ukryły się w tych czterech ścianach.
One będą, myślę też, nie wiem, czy pani się zgodzi ze mną, narastały ze względu na to, że narasta frustracja. Mnóstwo ludzi straciło pracę i jeszcze będą tracić. Realnej pomocy państwa dla przedsiębiorców ani pracodawców nie widać. Nie ma jej po prostu. W związku z tym, czy pani uważa, że to może się jeszcze bardziej pogłębiać, a w związku z tym my jako nauczyciele, czy my jako społeczeństwo, czy prawnicy, lekarze powinniśmy zwracać baczniejszą jeszcze uwagę niż w czasach normalnych?
Zdecydowanie tak. To jest właśnie, myślę sobie, że taki czas, w którym ta nasza wrażliwość, ta nasza strona ludzka jeszcze bardziej powinna, że tak powiem, wyjść do przodu. Ten czas oczywiście jest okropny, tylko też proszę pamiętać, on się kiedyś skończy. Więc jest to też taki czas zatrzymania się i wykorzystania właśnie tej sytuacji najlepiej jak możemy. A może to jest właśnie ta dobra strona tego, żebyśmy bardziej się uwrażliwili jako ludzie i usłyszeli tych, którzy są obok nas, że de facto możemy bardzo dużo zrobić. Oczywiście nie wszystko, nie mamy rozwiązania na całe zło, ale jeżeli każdy z nas chociaż po kawałeczku się do tego dorzuci i będzie miał tą odwagę, żeby jednak uderzyć pięścią w stół, tupnąć nogą i coś zrobić, to naprawdę jesteśmy w stanie bardzo dużo osiągnąć wspólnie.
Jest pani fantastycznym specjalistą w, w swojej dziedzinie. Proszę mi powiedzieć tak zupełnie po ludzku, tak jak moglibyśmy podpowiedzieć ludziom, którzy nas oglądają, wszystkim tym, którzy są na grupie Opór, którzy dzisiaj e, też starają się pomóc jeden drugiemu. E, jakieś dwie, trzy proste zasady, z którymi powinniśmy przejść przez życie i, i w ten sposób spróbować przyglądać się wokół nas, czy nie dzieje się coś złego.
Przede wszystkim e, bym powiedziała, że musimy zacząć od siebie. Tak, to jak te przysłowiowe maski w samolotach, które wypadają najpierw sobie, później dziecku. Ponieważ jeżeli my jesteśmy wzmocnieni, to jesteśmy w stanie dalej działać. Czyli e, nie wstajemy na zasadzie, jaki straszny jest ten świat, tylko fantastycznie, że możemy wstać. Fantastycznie, że możemy się jednak zjeść śniadanie i czy jesteśmy w pojedynkę, w dwójkę czy w czwórkę, no to, że jednak jesteśmy i funkcjonujemy. I to jest, to na pewno to jest ta podstawa. To chodzi o, nie chodzi o patrzenie na świat przez różowe okulary, ale jednak o to, że jednak szklanka jest do połowy pełna. Jest to fakt, a nie mówienie, jeszcze nam tyle brakuje. Więc jeżeli będziemy mieć tutaj tą, o siebie troszeczkę zadbamy, więc w tym momencie właśnie takie zastanowienie się, co u innych, do kogo mogę skontaktować się poprzez dobrodziejstwa technologiczne, jak internet, różne media społecznościowe. Oczywiście nie wszyscy mają, ale jednak większość społeczeństwa, statystyki tutaj jednak bardzo jasno podają, dziewięćdziesiąt osiem procent ma tak czy inaczej telefony. Jeżeli nawet nie komórkowe, to te nasze dawne na kabel, one nadal funkcjonują.
Tak.
Więc komunikowanie się poprzez telefon jest możliwe prawie z każdym. Mogłabym raczej powiedzieć nawet z każdym. Więc dzwońmy do ludzi, dopytujmy się, nawet właśnie gdzieś do takiej ciotki, co to jej niezbyt lubiliśmy, to może warto właśnie następnego dnia zadzwonić i zapytać się, jak się miewa, co właśnie dzisiaj porabia. Mamy zawsze taką chwilę tej naszej frustracji, pozwólmy sobie na nią. Ja absolutnie nie mówię, żeby temu zaprzeczać, ale żeby po tej chwili tej frustracji jednak przyszedł ten optymizm, co możemy dla siebie i dla innych zrobić, co się obok właśnie dzieje, z kim się mogę podzielić dobrą nowiną, tym, co nie wiem, przeczytałem, obejrzałem, zobaczyłem. Ostatnio bardzo mnie poruszyło, ponieważ był taki apel do ludzi starszych, żeby nie oglądali albumów ze zdjęciami. Absolutnie to dementuję. Uważam, że oglądanie zdjęć w albumach jest cudowną rzeczą, ponieważ na ogół zdjęcia robimy sobie przecież w fajnych sytuacjach, w, w, w sytuacjach, które chcemy pamiętać po latach. Więc warto zajrzeć, zobaczyć, jak fantastycznie było i być z tą nadzieją na to, jak to wróci. Że teraz w tym trudnym czasie mamy właśnie takie różne wspomnienia, jak listy, jak zdjęcia, jak przeróżne pamiątki. Myślę, że w każdym domu się znajdują i czerpmy, czerpmy z tego. Również róbmy takie rzeczy, na które do tej pory mówiliśmy, że nie mamy czasu albo stały się już zupełnie niemodne, jak nie wiem, haftowanie, szydełkowanie, wycinanie. Tak, no, wprawdzie minęły już święta, ale bardzo przed świętami zachęcałam wszystkich do tego, żeby właśnie z powrotem wycinali jakieś serwetki z papieru, przypomnieli sobie czasy przedszkolne, wczesnoszkolne, tudzież malowanie jajek. No więc myślę sobie, że jest naprawdę dużo rzeczy, takie, które gdzieś odłożyliśmy, mówiliśmy, że to już jest stare, niemodne, a może właśnie warto to wszystko wygrzebać i czerpać z tego radość na tyle, na ile się da.
Póki mamy jeszcze internet, proponowaliśmy ostatnio taką akcję wrzucania zdjęć swoich znajomych, z nami oczywiście, i podpisywanie tych zdjęć kocham cię, tęsknię za tobą.
O. <laughs> Cudne.
Ta, ta akcja przeszła taką falą przez, przez Facebook, ale y, chciałem powiedzieć o jeszcze jednej bardzo fajnej akcji, która się wydarzyła w czeskim Cieszynie i polskim Cieszynie. Tęsknię za tobą Polaku i tęsknię za tobą Czechu, kiedy takie napisy znalazły się na, na, po dwóch stronach Olzy. Czy dzisiaj jesteśmy w stanie w jakikolwiek sposób sami sobie pomóc, żeby w momencie, kiedy zostanie ogłoszona, e, ogłoszony koniec pandemii, żeby ten, ta, taka eksplozja, która w nas czeka, żeby nas nie zabiła, żeby, żeby to... <laughs>
<laughs> Żeby tą radość sobie wtedy dozować.
Tak.
Ja bym powiedziała tak. No, no, więc myślę sobie, że to też jest ważny czas właśnie teraz na zastanowienie się, jak to będzie, jak to się skończy, ponieważ pewne rzeczy się pozmieniają, ale ja mam w sobie taką olbrzymią wiarę i nadzieję, że jeżeli chodzi o relacje ludzkie, to właśnie mogą się zmienić na coś wspaniałego i dobrego. Ponieważ e, ludzie teraz, jak wcześniej, e, często gdzieś e, przy wywiadach czy w rozmowach nawoływałam do tego, żeby ludzie sobie mówili dobre, ciepłe słowa, żeby się dotykali, żeby e, podawali sobie ręce i się przytulali, no to myślę sobie, że spora część tak patrzyła na to z przymrużeniem oka. A teraz nagle na własnym ciele większość z nas poczuła, co to znaczy brak tej bliskości, takiej fizyczności, takiego podania sobie ręki z przyjacielem czy przytulenia się.
Tak.
Więc myślę, żebyśmy pomyśleli o tych ludziach, których właśnie wyściskamy i że będziemy się z tego cieszyć każdego dnia. Właśnie z tej tak zwanej zwyczajności, tego, że mogę wstać, mogę się napić, mogę się z kimś przywitać i zrobić to prosto w oczy, a nie tylko i wyłącznie przez szklany ekran. Więc absolutnie właśnie czerpmy i bym powiedziała, ustawiajmy sobie plany, kogo i jak mocno wyściskamy i że będziemy tą bliskość między sobą właśnie pielęgnować, że nie będziemy mówili, że to nam jest niepotrzebne. Jako ludzie jesteśmy stadni, jako ludzie potrzebujemy drugiego człowieka i to takiego namacalnego dotyku również. To jest nam absolutnie do życia i do dobrego stanu zdrowia bardzo, bardzo potrzebne.
My, pani przewodnicząca Mirosława Kątna z Komitetu Ochrony Praw Dziecka zawsze powtarza i pisze w, w swoich publikacjach, że głaski są głaski, czyli głaskanie się, głaski są ważniejsze niż komórki, niż nowe spodnie, niż prezenty.
Tak. <laughs> Tak. Tak.
Więc to jak gdyby potwierdza też to, co pani powiedziała, że no wyściskajmy się wszyscy i ściskajmy się jak najbardziej będąc nawet w, w, w tym wąskim gronie rodzinnym.
Tak.
Ściskajmy się także przez internet, bo to też nam może bardzo pomóc.
Absolutnie, absolutnie tego ściskania i przytulania wszystkim życzę. Ja zawsze powtarzałam, że żadne dziecko nie da rady wejść w dobrą jakość życia, w dorosłość, jeżeli nie dostanie pewnej dawki właśnie tych przytulasów i tego sumienia innych dorosłych, dobrych osób, że jest ważne. E, więc mówmy sobie, nie tylko, że się kochamy. Ktoś by mógł powiedzieć, że to takie trochę słowo straciło na ważności. Ja myślę, że nie, bo to wszystko chodzi o ten szacunek, z jakim my to powiemy, ale też mówmy naszym bliskim i dzieciom, że są dla nas po prostu ważni. E, I tak jak właśnie pan powiedział, w tym najbliższym gronie się tulmy, a później z tą eksplozją, jak już to wszystko e, minie, dajmy siebie innym, właśnie z taką dużą, dużą dawką energii, bliskości, a wtedy życie okaże się, że jest naprawdę dużo lepsze.
Muszę pani powiedzieć, że tęsknię do tego momentu i mam łzy w oczach, kiedy pomyślę sobie, że taki moment nastąpi. To jest chyba coś najpiękniejszego, co może nas spotkać.
Ja również. Jasne.
Mam prośbę gorącą, ponieważ nasze spotkanie na antenie dobiega końca, nieubłaganie czas nas goni, ale gdybyśmy mogli skorzystać także za pośrednictwem grupy na Facebooku, na której teraz się znajdujemy, tam na dole pojawiają się pytania do pani. Gdybyśmy mogli poprosić o tą chwilę jeszcze cierpliwości dla nas i odpowiadania na te pytania, bylibyśmy niezmiernie wdzięczni, ponieważ jest pani dla nas ogromnym autorytetem i takich ludzi nam dzisiaj potrzeba, bo jesteście dla nas bohaterami dzisiejszych czasów. To, to dzięki pani parę osób, czy paręnaście, czy parę tysięcy osób będzie w stanie powiedzieć: ok, idziemy dalej, wlaliśmy trochę optymizmu. Bardzo pani dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Bardzo.
Bardzo proszę o pozostanie z nami jeszcze poza anteną.
Dobrze. Ależ oczywiście z wielką przyjemnością bardzo dziękuję za te ciepłe słowa i do zobaczenia dla pana i do wszystkich w realnym życiu, żebyśmy się mogli wyściskać na różnego rodzaju spotkaniach i być ze sobą. Bardzo dziękuję, pozostaję z Państwem.
Wszystkiego dobrego, pani Bianko, dla pani i dla całej rodziny. Pozdrawiamy serdecznie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję.
Dziękuję.